Hej, cześć, witajcie. Dzisiaj wam pokażę moje ustawienia w Fortnite i moją szafkę w Fortnite. A więc tak, zacznijmy sobie od szafki. Pierwszy skin to jest taki. Kolejny. Ej, o, dobra, kolejny. Potem taki. Potem taki. To chyba każdy musi go mieć, kto gra od tego sezonu. Taki. Ten, kto ma PS Plus i gra na PS-ie Forcie. Taki. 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 Tak. Oj. Za bardzo poleciałem. Taki. Taki piłkarz. Taki. Czekajcie, sprawdzę od ósmego. Aha. Taki. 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 Będę mówił dzisiaj taki. Taki z 10. Taki też chyba z 10 jest. Ten też z 10. A ten już chyba nie pamiętam. Sezon rozdział A, dobra. Potem taki. Taki. Choineczka też. Taki. Ona ostatnio, dzisiaj ją chyba zdobyłem nawet w karnecie. Ona. Ona. Ona, ten skin jest słaby. Ona. Ona. On i on jest fajny, nie pamiętam, z czego go mam. Właśnie. Z karnetu chyba, możecie napisać. Mięśniak. Ona, ja, dużo, dobra, nie no, mało mam nawet tych skinów, zaraz się kończą. Ona jest z rozdziału pierwszego, drugi, ten. No tak, z tego, co ja mówiłem. Ona, on, sezon 10. Gdag. <laughs> Ona z 9. Ona. Jest do nich kilka stylów oczywiście. On jest brzydki, nie wiem, skąd go mam, chyba z pakietu. Pan Ciastek. On. 8 bilard. Pan Bananek, agent. Jonesy. Ona. Ona była za wyzwania. Ona. Neymar. On. Raven. Zwiadownici Galaksji. Ona.
Ona. Za 100. level. Ona jest brzydka. No czemu ja ją ubrałem? Nigdy jej nie ubiorę już naprawdę w życiu. O, on jest fajny. Ten chłop z 10. No, nawet fajny. Oczywiście naukowiec, no to musi być 10 na 10, jak za darmo. Midas. Kajmar. Ona. Fuzja. Freeze. Ona. Pani dowódczyni różowych. On też z ratowania. Deadpool. I Mandalorian. A więc tak, teraz wam pokażę plecaki. Oj, plecaków chyba mam nawet więcej. A, no to zobaczcie sobie. Pyk. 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 Nie chciałem go ubrać, tracę tylko na ten czas. Pyk. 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 No. Pyk. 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 A. Śpiewam sobie. Samochodzik jest fajny bardzo, on jest za darmo chyba, albo za wyzwanka jakieś. Pyk, pyk, pyk. Co to jest? Ja nie wiedziałem, że mam takie coś. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk i pyk. No i to są wszystkie, a jeszcze ten. Dobra. Teraz wam pokażę kilof. Kilofów też mam dużo, więc będę robić to samo. No to ten. Pyk, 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 pyk. Z tych najważniejszych rzeczy pokażę, bo tamte to są. Dobra, no to takie. No i teraz lotnie. Pyk.
Dobra, nie, lot nie pokazuję. No i to tyle z tych rzeczy. Pokazuję wam największe. Najlepsze teraz wam. O nie, nie mogę mieć tego skina, on jest tak brzydki, ja w ogóle takie rzeczy. Neymara sobie ubiorę, czekajcie. Plecaka nie chcę mieć. Pyk. Neymar. Gdzie jest Neymar? Ja go minąłem, jestem ślepy. No gdzie on jest? Tu, dobra. Teraz wam pokażę ustawienia w Fortnite, a więc tak. Ustawienia: pełen ekran 16 na 9, limit liczby klatek na sekundę bez ograniczeń. No to jasność to mam na 100, kontrast interfejsu na 1, tryb dla daltonistów patronopia, chociaż nie jestem <laughs> daltonistem, aktywność szkoła, no, no, no. A więc tak, jakość grafiki, rozdzielczość 3D na 100%, odległość widzenia na średnią, jakość cieni wyłączone, no i wyłączone tutaj, potem jest synchronizacja pionowa wyłączone, rozmycie podczas ruchu wyłączone, wyświetlanie liczby klatek na sekundę wyłączone, tryb renderowania Direct 12, włączenie, renderowanie wielowątkowe włączone, używaj bugowania po błędzie karty graficznej wyłączone, znaczniki opóźnienia sygnałów wyłączone, Nvidia Reflex Low Latency wyłączone, no i nagłe opóźnienie sygnału opóźnione. No i tak, to są moje właśnie ustawienia. Na przykład jakbym sobie ustawił na 30 FPS-ów, patrzcie. Ja sobie ustawił na 30 FPS-ów, to patrzcie, jak gra. Widać, że komputer wydajny, 30 FPS-ów mam stałe. No i nieprzyjemnie się ogólnie gra, jak widzicie chyba nawet. Potem mam 60, ten, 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 ten. Dlatego sobie gram na bez ograniczeń, bo tyle mój monitor może wyciągnąć, bo mój monitor ma chyba, no nie wiem, ile ma herców, ale ma bardzo, bardzo dużo. No i dlatego mogę sobie ustawić. No i daję zastosuj, no i mam 100 FPS-ów. Jeżeli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subika na moim kanale, a ja się z wami żegnam. Cześć!